Robi się coraz chłodniej, więc co? Czas pogadać o wchodzeniu do... o morsowaniu. Dzisiaj wam podam parę metod, które ja też przez wszystkie przechodziłem, żeby była jasność. Parę metod, parę systemów morsowania. System numer jeden. Selfiarze. No cześć kochani, właśnie wchodzę do wody, jest bardzo zimno, ale to jest życie, to jest życie, to jest życie, tak trzeba żyć. System numer dwa. Sportowcy rozgrzewkowicze. No dobrze, jest dosyć ciepło i teraz się rozgrzałem, więc mogę wejść do zimnej wody. System numer trzy. Metoda na jeńca rekordzistę. Już dziesięć minut, dziesięć minut już.
Hände hoch.
System numer cztery. Metoda na Ruska. System numer pięć. Pływacy. Tak jak widzicie, metod jest naprawdę bardzo dużo. Wszystkie przeszedłem. Nawet na początku pamiętam, że jak wchodziłem, wiecie, miałem te buty, miałem czapkę, miałem rękawiczki, ja nawet szalik założyłem. A tutaj robię to e, jednak na metodę na, na Ruska, jak mi się chce, na metodę na pływaka, ale to nie oznacza, że metodę na jeńca, czy metodę na surfiarza i tak dalej są jakieś kiepskie. Dobrego wchodzenia do wody.